Eee, cześć, jestem Mia. Że pójdziemy sobie teraz do miejsca tajnego jakby w BlockStar Planet. Ej, coś mi się zacięło. Zaczekajcie. O! Mm, powiem wam, że ch- będę nagrywać że Minecrafta, Minecrafta, G H Live i BlockStar Planet. Że, że jak będzie jeden k, że przy, be, pokażę twarz i będę potem robić serię, że, gdzie będę robić serię, gdzie będę pokazywać lifehacki. Czy dacie radę? Mam nadzieję, bo ja już nie mogę się doczekać. Bo wiecie, kto by się nie doczekał. A nawet jak nie dacie rady, będę z was dumna, bo kto by nie był. Mm, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. A w ogóle nazywam się na BlockStar Planet Mija Gwiazda. Mm, Mija nie chciało się zalogować. Miałam kiedyś stare konto. Lajda, nie mam V I P a, nie mam V I P a. Przepraszam was, przyjedziemy się. I będę kończyć. Tylko skończę tą kolejkę. Wyjdźmy. I się pożegnajmy. Do zobaczenia. Pa, pa!